Witajcie, witajcie, jesteśmy, ci co znają Gdańsk to wiedzą, na gdańskiej Morenie. Zgłosiła się do nas pani Jolanta, która chce wywiesić mój baner na balkonie. Idziemy, zobaczymy, zrobimy jej niespodziankę. Mamy jeszcze prezent dla pani Jolanty, święta. Chciałam pani podziękować, bo słyszałam, że pani chce mój baner powiesić. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam za takie najście. Dzień dobry panu. Dzień dobry, nie pani Jolanto. Po pierwsze tak, idą święta, więc mała niespodzianka świąteczna dla was.
Dziękuję.
No i przywiozłam ten baner do, dla pani. Tak. Pani Jolu, bardzo pani dziękuję za taki y, gest, y, naprawdę bardzo mi miło.
O Jezu, to ja dziękuję, no taki prezent po prostu. Po prostu dziękuję.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego. U pani Joli na gdańskiej Morenie mój baner już wisi, ale jeżeli chcecie pomóc mi w wyborach, poprzeć moją kandydaturę i powiesić, udostępnić swój balkon lub płot, to zachęcam do kontaktu banery małpa wszystko dla gdańska kropka p l. Dziękuję.